Co to za ściema? Miniaturowy cycek. Arbuziak. Ale zimne. A! Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Dzisiaj wracam do Was, bo znowu będę jadła, ale będę testowała najbardziej wiralowe rzeczy z marketów, które widziałam też przy okazji na TikToku. Przetestuję też najnowsze lody Genzie, więc zostańcie koniecznie, żeby to zobaczyć, jeżeli jesteście ciekawi. Dzisiaj będę miała rzeczy zarówno słone, jak i słodkie i zacznę od czegoś małego i słodkiego, od Pepity. I tutaj Pepita wyszła z czymś takim, co się nazywa pączek. W sensie donat. Pepita donat. I możecie znaleźć go w Żabce za dwa złote, więc jest to moim zdaniem bardzo dobra cena. Pepitę bardzo lubię, więc chciałam spróbować, jak smakuje donat. Otworzę opakowanie. I biedny pączek. Pachnie czekoladowo-truskawkowo, więc bardzo ładnie. Na zasadzie, tak żebym jadła. To jest trochę jak taki shake truskawkowo-czekoladowy. Chciałam powiedzieć waniliowy, eee, nie. I uwaga. O. Prawie cały, bo tutaj zostało jeszcze trochę po lewej, jak widzicie. <laughs> Niech ja go ułożę w taki okrągły kształt. Uuu, on ma w, o, on ma w środku jakiś dżem. Eee, to nie było tutaj narysowane, bo zobaczcie, tu widać taki zwykły pączuszek i widać czekoladę i te, te kropki, jakby te pepity. Ale patrzcie na to, tutaj w środku jest jakby taki dżemor. I jak się to mniej więcej ułoży, to on nawet ma kształt pączka. Może wezmę taki mm, kawałek, gdzie w miarę widać, że to pączek, jest też trochę pepity i że mamy ten krem, czy tam mus, więc wszystko w zasadzie jest w jednym miejscu. Mm. Mm. Mój pierwszy odruch był taki, że to jest bardzo suchy pączek. Taki, co ty lubisz? <laughs> Gabi kocha suche pączki, <laughs> ale <laughs> ja miałam takie, mm, ja nie lubię suchych pączków. Natomiast jak już się przegryzło i tą pepitę, i ta czekolada, i ten mus, to już to wszystko zaczęło się tak łączyć, zaczęło być trochę bardziej wilgotne i rzeczywiście czuć czekoladę, czuć truskawkę i czuć właśnie te chrupiące pepity. No ale jest to mimo wszystko dosyć syntetyczne w smaku, natomiast takie całkiem niezłe. No i kosztuje dwa złote. Jakby o czym my mówimy? Mi się wydaje, że jak za ogólnodostępnego pączka z pepitą o smaku truskawkowym, to dałabym temu cztery na pięć. Jest to naprawdę taki legitny donat, więc zasługuje na miano wiralowego. Sama ich sobie przyklaskałam. Albo pączkowi, już sama nie wiem, ale jakby samo to ze mnie wyszło, więc nie będę tego negować. Lecimy dalej. Znowu słodka rzecz, tym razem wchodząca już w taką sferę uju, mamy ciepłą pogodę, zaczyna się wiosna, bo mam tu wiralowe lody w kształcie kulek. Nie wiem do końca, o co w nich chodzi, ale wiem, że jedna wersja jest wegańska i jakby sorbetowa, a druga wersja jest śmietankowa, więc mamy tutaj truskawkę śmietankową, kowo-truskawkowe, a tutaj mango. I to jest wersja sklepowa kuleczek lodowych z automatów, które możecie kojarzyć, tylko te są większe. Ale ja jestem w ogóle fanką ich opakowań, jakby to jest tak przepiękne, to jest takie słodkie, że tutaj mamy, wiecie, takie wystające te kuleczki, te opakowania są super, kocham. I możecie je dostać w Żabce Za dziewięć złotych za opakowanie. Jeżeli będą dobre, to ja uważam, że warto. Jakby już samo opakowanie jest dla mnie takie <laughs> kupię. Okej, więc czas przetestować. Mam tutaj dwie miseczki, bo jestem profesjonalną testerką. Ja w ogóle od razu powiem, że nie jadłam tych małych kuleczek z maszyny, więc nie będę miała porównania do tych bazowych. Zacznę od truskawkowych. To wygląda jak guma balonowa. Ale pachnie taką normalną truskawką, na zasadzie nie sztuczne. Wygląda trochę jak miniaturowy cycek. Proszę się przypatrzyć. <laughs> Umówmy się, nie wymyśliłam sobie tego, tak to wygląda. Natomiast jak tak poprzem w drugą stronę, no to są słodkie kuleczki. Czas na sorbet. Uuu, to wygląda jak takie małe cytrynki. Proszę bardzo. Piękne i wygląda już trochę, trochę mniej jak cycki, ale mimo wszystko niektóre mają dziwne kształty. Ogólnie samo opakowanie i pomysł loda wiralowy na maksa dla mnie. Przegryzę to i zobaczymy, jak to będzie smakowało. O! Hmm. Po przegryzieniu wygląda to tak i w ogóle miałam wrażenie, że to jest guma, ale nie jest. To są bardzo gęste lody, takie śmietankowe. A na zewnątrz to jest coś tak jakby taka wodna skorupka. Bardzo mi się to podoba. Dla mnie są troszeczkę zbyt śmietanowe, jak na smak truskawkowy. Więc zobaczmy teraz sorbet. O! Hmm, taka sama skorupka. Mmm! Mmm! Ale to jest dobre! I one są takie pękające. Mmm! Ej, mega to jest fajne. Spróbuję sobie tak włożyć całe do gęby, zaszaleję. Ale zimne. A! Widzicie? Chciałam być taka szalona. Spróbować tak, a raz się żyje. I zamroziło mi mózg. Więc zdecydowanie wolę je jeść tak po pół, ale ja jestem ogólnie bardzo dziwna, więc jakby nie sugerujcie się mną. Jeżeli chodzi o smaki, to akurat dla mnie mango jest zdecydowanie lepsze, ale w ogóle jeżeli chodzi o te lody, to ja uważam, że to jest hit, bo i opakowanie, i jakby formuła ich, to, że są w kulkach i że mają skorupkę i że trochę chrupią i są ogólnodostępne w Żabce, hello. Więc jakby ja uważam, że wiralowe pięć na pięć, koniec tematu. Mamy kolejną właśnie wiosenno-letnią rzecz, tym razem z Carrefoura. Hit! Hit arbu... Czekajcie, bo to było śmieszne. Pamiętam, że to było takie, miałam takie ehe, słodki arbuziak. I to jest takie... <laughs> No ale z tego marketingu ludzie są zabawni. I to są jakby hity o smaku arbuza. Wszystkim hity się kojarzą z takim smakiem waniliowym, czekoladowym, takie bardziej mleczne. W teorii to nadzienie też tu wygląda mlecznie, ale jest o smaku arbuzowym. Mam wrażenie, że hity w ogóle wchodzą trochę w taką strefę Oreo. Próbują takich dziwnych smaków, są tacy młodzieżowi, słodki arbuziak. sześć złotych, słuchajcie, sześć złotych, tyle zabawy, tyle uśmiechu, tyle um, żartów. Pakowanie ogólnie ładne, różowo, zielone, bardzo lubię takie połączenie kolorystyczne. Okej. Od razu już wyskoczył mi pierwszy e, hit próbny. E, o, kolejny. Ej, ale jak to otworzy...
To jest mega dziwne, jakby nie wiem, czemu tak zareagowałam, przepraszam, ale spróbujcie sobie wyobrazić, że macie arbuza i kładziecie go na herbatnik. Jakby to bardzo dziwnie, dziwnie pachnie. Taką bułką i trochę arbuzem? A, nie wiem, czy to, nie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale no ktoś to wypuścił na rynek, więc to musi mieć jakiś, jakiś sens. Spróbuję to otworzyć. Nie, chyba nie, raczej. Co one są takie mocne, czyli to jednak nie jest jak Oreo. Dobra, ostatnia próba. Nawet ciastko się nie chce złamać, jakby ja, ja myślałam, że może się... Dobra, okej, więc po prostu zrobię to tak. Czemu nie współpracujesz? Ono jakby nie chciało zrobić ze sobą nic normalnego, jak w reklamach. Jakby nie da się ładnie odkręcić, ani ładnie złamać na pół, a ja się popłakałam. Czemu to ciastko nie chce współpracować? Tak wygląda środek, czyli jak widzicie, jest taki krem. Jakbym nie wiedziała, jaki to jest smak, to bym mogła powiedzieć, że to jest śmietanka z truskawką. A jednocześnie pachnie jak arbuz, ale taki bardzo dziwny. Okej. Na pewno plusem jest to, że lepiej smakuje niż pachnie. Dziwny jest ten aromat ciastka pomieszany z arbuzem, ale jak już się dojdzie do tego kremu i głównie się czuje krem, to jest o dziwo naprawdę spoko. Powiedziałabym, że to może być wiralowe rzeczywiście, no bo jakby wszystko wokół tego jest takie dziwne. Śmierdzi jak gdyby, jeżeli chodzi o zapach, ale jest naprawdę spoko, jeżeli chodzi o smak, czyli nawet bym powiedziała takie trzy i pół na pięć. Może nawet cztery, bo jest bardzo ciekawe i ten krem jest dobry. I teraz czas na coś słonego. Ja jestem ogólnie fanką tego i wyszła nowa edycja. I ja mam coś takiego, że zawsze próbuję testować nowe rzeczy i zobaczyć, czy będą lepszą wersją siebie, czy oni po prostu chcą tylko opchnąć kolejne nowe rzeczy z tą starą nazwą. I mówię tutaj o Takisach. I tym razem mam Takisy Crisps, taka trochę wersja Pringlesów. I możecie je kupić w Dealzie za około piętnaście złotych, więc to nie jest jakiś super tani produkt, ale jeżeli będzie dobry, to muszę spróbować. Uuu, satysfakcjonujące, właśnie to chciałam. Teraz uwaga. Asmy. Asmysy, asmysy, asmymy. <laughs> Jestem świetna w te klocki. Okej. I kolejny asmr. Uuu, wyglądają dosyć niebezpiecznie. Czyli mamy takiego trochę Pringlesa, ale posypanego piekłem. Ale jest to standardowa wersja, czyli te fuego takie, wiecie, te najbardziej takie zwykłe. One są ostre, ale jakby jak już macie wprawę, to jest okej. Pamiętam, że pierwszy raz jak jadłam te takisy, takie zwykłe fioletowe, to mogłam zjeść dwa naraz. Jakby to był mój maks, bo już potem się miałam za dużo wszystkiego. Więc czas przetestować, jak one będą... Uuu, co to za, co to za ściema? Te chipsy mają posypkę jakby tylko z jednej strony, bo z drugiej strony są jakby takie prawie bez niczego. No pachną intensywnie. I wiecie, co ja zawsze robię? Kładę je tą stroną na język, bo lubię, jak jest dużo przypraw, więc sprawdźmy.
Plus jest taki, że są równie intensywne jak normalne takisy. Hmm. Są tak samo kwaśne, słone, jak i ostre. Jest to naprawdę nice, ale mimo wszystko mam wrażenie, że tak bardzo się przyzwyczaiłam do smaku tortilli, w sensie wiecie, tego kukurydzianego chipsa, że jakby już ten smak takisów nie pasuje mi aż tak dobrze przy tym zwykłym ziemniaczanym chipsie. Bo ten chips rzeczywiście jest jak Pringles. Jak widzicie, tutaj jest to po prostu ziemniaczany chipsior, jasny. A ja lubię jednak te, te kukurydziane chipsy. Mm. Nie zmienia to faktu, że jest naprawdę dobry. Wykręca japę. Jak lubicie intensywne smaki, to to jest to. Natomiast niestety nie jest dla mnie wiralowy, no bo jest to po prostu Pringles o smaku takisów. No daję temu cztery na pięć, bo jest bardzo dobre, ale tylko oryginalne takisy mają dla mnie pięć na pięć. I teraz czas spróbować czegoś do picia, bo jakby już się zasłodziłam, zasoliłam, więc muszę to czymś przepić. I mam idealną rzecz do tego, bo ponieważ jest to napój Chupa Chupsa kwaśny, czyli jest to gazowany napój Chupa Chups, w dodatku kwaśny o smaku borówek. Jeśli jest napisane blueberry flavor, a tu jest borówka. I możecie go dostać w Dealzie za około sześć złotych. Czasami są, czasami nie są, więc musicie na nie polować, jeżeli was to zaciekawi. Ale mnie to zaciekawiło na maksa, dlatego że ja kocham Chupa Chupsy. Wezmę sobie kubeczek, w zasadzie szklankę i sprawdźmy, jaki to ma kolor. Nie wiem, czemu to przemieszałam, ale nie powinno to mieć jakiejś warstwy. Czy właśnie, czemu ja to przemieszałam? Przecież to jest gazowane. Ale na szczęście jest w miarę okej. Ej, to jest przezroczyste? Dobra, nie wiem, czemu przemieszałam gazowany napój, jakaś jestem dziwna. E, dobra, powiem wam, że to jest w miarę ciekawe, że on jest przezroczysty. Przezroczystawo-mętny, taka jakby trochę brudna woda, nie? Fajny kolor w zasadzie. Powiem wam, że mnie to w ogóle nie odrzuca. Pachnie po prostu kwaśno, trochę czuję borówkę. Bardziej jak jest więcej tego napoju, więc tutaj czuję bardziej borówkowe, ale tak mam wrażenie, że mi w nos wchodzi ta kwaśność, wiecie. Jakby to może być naprawdę kwaśne i mam nadzieję, że będzie. Któryś raz już jestem zawiedziona kwaśną rzeczą, bo te kwaśne rzeczy nie są takie kwaśne. To jest po prostu nie super słodki napój. Hmm. O dziwo, z puszki smakuje inaczej niż ze szklanki. Tutaj mam wrażenie, że jest bardziej intensywny smak, więc tutaj bardziej czuję tą jagodę czy, czy tam borówkę. Jest mocno gazowana, ale właśnie nie ma takiego kwaśnego smaku. Mi się wydaje, że dałabym temu, nie wiem, trzy na pięć, bo jakby wiralowe jest opakowanie, wiralowy jest zamysł, no ale finalnie jak się otworzy tą puszkę, to już jest takie... Mm. Jeżeli chodzi o skład, to mamy, uwaga, wodę gazowaną, syrop fruktozowo-glukozowy, potem cukier, żeby jeszcze dorzucić i uwaga, jeden procent soku jagodowego z koncentratu. Więc ee, Może sobie odpuszczę, bo nie jest najgorsze, jest dosyć ciekawe, ale nie kupowałabym. Wjeżdżamy z kolejną słodką rzeczą i jest to rzecz, którą już jadłam wielokrotnie, ale nowy smak. Więc uwaga, mamy coś takiego jak Pop Tarts o smaku Hot Fudge Sundae. Po prostu bardzo fancy mówiąc, ciasto czekoladowe z płynnym czekoladowym środkiem. Jest do kupienia w Carrefourze za około siedem złotych i ogólnie ja uwielbiam te Pop Tarts, szczególnie kiedy zrobi się je w tosterze, bo wtedy są zupełnie, to jest zupełnie inny smak. Jeżeli jedliście Pop Tarts tak, jak barbarzyńcy, tak prosto z opakowania, to nic nie wiecie o smaku Pop Tarts. Proudly baked in U S A. Są dumni z tego, że te Pop Tartsy są wypiekane u nich. Więc otwierajmy Pop Tarts, pokażę wam, jak to wygląda. Tajemnicą i sekretem jest to, że to one się nie mogą połamać, bo inaczej ich nie włożycie do tostera. Powiem wam, że jakbyśmy mieli porównać, jak ma, wygląda opakowanie, jak wygląda w rzeczywistości, można by było się trochę czepiać. Jak widzicie, z tej dolnej części jest bardzo dużo kolorowej posypki, ale tutaj góra, no, wygląda całkiem nieźle. Więc teraz wrzucę to do tostera, tak wiecie, jakbym sobie robiła tosty i podgrzeję to i wtedy będzie ciepłe, chrupiące i przepyszne. Ten Pop-Tart jest prosto z pieca. Tutaj jakby trochę bardziej się przypiekł ten lukier, można powiedzieć, ale za to jak wyjęłam je z tostera, to przepięknie pachniały taką czekoladą. I tak mi się odłamał kawałek przy wyjmowaniu z tostera, ale ten krem zrobił się miękki, więc spróbuję jeszcze odłamać tutaj. Nice. Trochę się ciągnie, więc tutaj y, bardzo fajnie akurat, więc zobaczmy. Hmm. Oprócz tego, że jest bardzo słodkie, to jest naprawdę spoko. Smakuje trochę jak takie, jakbyście mieli tort urodzinowy, więc to... Hmm, wydaje mi się, że na spokojnie bym zjadła takie dwa naraz. Takie zwykłe, niepodgrzane, nie jest dobre. Ale jak je wrzucicie do tostera, jest pycha. Za smak po podgrzaniu pięć na pięć. Zdecydowanie bym to jadła, po prostu jak teraz. Czas na najnowszą nowość. Jakby to jest tak nowe, że jeszcze tego możliwe, że nie znajdziecie u was w sklepach, ale będzie. I są to, uwaga, lody mochi, ale o smaku cappuccino. Jest to najnowsza wersja, bo już jest bardzo dużo smaków mochi, a teraz mamy cappuccino. I możecie te lody dostać w Żabce, ale uwaga, sześć sztuk kosztuje około dwadzieścia pięć złotych, więc jest to dosyć dużo pieniędzy jak za lody. Trzeba je wyjąć z zamrażalnika tak pięć do dziesięciu minut przed zjedzeniem. I ta kulka leży tutaj mniej więcej jakieś siedem osiem minut, więc już jest taki prawie ten ostateczny czas na nią, bo ogólnie w tych kulkach mochi najważniejsze jest to, że musi się rozmrozić ten klusek, bo jak go zjecie zamrożonego, to nie jest dobry. Nie pachnie w ogóle z zewnątrz. Sprawdź, jak będzie smakowało. Próba testu.
Mhm. Mmm. Dobre. W środku rzeczywiście ten krem jest taki właśnie kawowy, ale bardzo mleczny. Natomiast umówmy się, wszyscy jedzą mochi tylko dla tego kluska. On chyba sam w sobie nie ma żadnego kawowego smaku. Wydaje mi się, że tutaj jest tylko barwnik. Mm. Ale te lody są naprawdę pyszne i zdecydowanie daję im pięć na pięć. Są może trochę za słodkie, kawowe mogły być takie trochę bardziej, wiecie, wytrawne, ale i tak są genialne. Drogie, ale pyszne. Mm. Kolejna słodka rzecz jest, uwaga, z Carrefoura i wygląda to w ten sposób. I mamy tutaj opakowanie sześciu różnych owocowych puddingów, ale to są jakby puddingi albo wietnamskie, albo tajskie. Bo ogólnie ja już je wcześniej widziałam, tylko właśnie one miały azjatyckie napisy na sobie jakieś. I sześć takich właśnie puddingów w czterech różnych smakach kosztuje około dziewiętnaście złotych. Dessert with coconut gel nata de coco, czyli jakby to jest galaretka razem z takimi kawałkami kokosa. Jeżeli chodzi o składniki, to tutaj mamy wodę, a potem mamy coconut gel. Więc mamy smak liczi, melon, mango i truskawka. A, zaraz jeszcze jest pomarańcza. A, czyli jednak pięć smaków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć, sorry. Nudna pomarańcza, nudna truskawka. Wydaje mi się, że najciekawszy dla mnie jest melon, ale liczi też jest bardzo ciekawe, więc chyba spróbuję obu. I jestem bardzo ciekawa, z czego będzie ten pudding tak ogólnie, bo on chyba ma kawałki kokosa, ale sam so- sobie jest chyba z czegoś innego, więc zobaczmy. O wow. To wygląda jak galaretka, a nie jak pudding. Zobaczcie tylko na to. Ale pachnie bardzo mocno. Na zasadzie super mocno melonowo, tak jak z zestawów JAPANA zjadam. Próbuję to wysypać na talerzyk, bo mi się wydaje, że to będzie taki... Ja to zrobię. Ja mam y, tutaj misję. Oh yeah. To nie jest pudding, moi drodzy. To jest... Ihu. To jest definitywnie galaretka. Bang, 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 bang. Jest naprawdę sztywna i jeździ po talerzu. To jest dla mnie wiralowe na zasadzie w takim wyglądzie i w zachowaniu. To jest naprawdę sztywna galaretka. O dobra, ale spróbujmy, jak to smakuje. Okej, ma kawałki kokosa na pewno, bo się nie kroi łatwo. Uuu, czyli widzicie ten kwadrat? To jest właśnie kawałek takiej galaretki kokosowej. Bardzo dość ciekawe, ale pachnie pięknie. Ta galaretka z kokosa jest super, ta kostka taka, ale jeżeli chodzi o sam pudding, to muszę spróbować samego takiego właśnie bez, bez galaretki. Mm, definitywnie to ma konsystencję galaretki, to jest takie, że można to kroić dosłownie, jak widzicie. Tak mleczna galaretka. Hmm. No powiem wam, że ten smak melonowy to pięć na pięć. Pewnie to jest znowu sztuczne i tak dalej, ale w smaku jest dobre. Więc teraz zobaczę liczi, bo ja ogólnie uwielbiam liczi. O, pachnie tak pięknie, jak liczi z puszki. Dobra, nawet już teraz nie będę tego wyciągać. Wow, ale to jest satysfakcjonujące. Spójrzcie tylko na tą galaretkę, to jest taka biało-mleczna galaretka i pachnie bardzo intensywnie.
Hmm, w smaku jest mniej intensywne niż w zapachu, o dziwo. Ale ten kawałek kokosa miał bardzo dużo smaku. Wydaje mi się, że bardziej mi smakuje melonowe, ale liczi też jest bardzo dobre, więc melonowemu bym dała pięć na pięć, a liczi chyba bym dała takie cztery na pięć, ale naprawdę jestem w szoku, zaskakująco dobre. Myślałam, że będzie o wiele gorsze, myślałam, że to będzie taki, taki plastikowy pudding i tyle, a to jest naprawdę taka galaretka do krojenia jeszcze z kawałkami kokosa, takim miąższem, więc jest to zdecydowanie wiralowe, polecam. A więc nadszedł ten moment, okej? Lody Genzie X L. Kupiłam loda, który jest największym dostępnym i to jest smak, uwaga, watermelon and lime, czyli mamy arbuzowo-limonkowe. Jeżeli chodzi o stylistykę tego opakowania, no to jest bardzo podobne jak lody ekipy, troszeczkę zmieniony, już trochę bardziej odświeżony graficznie. Wiem, że lody ekipy mi bardzo smakowały, więc teraz zobaczmy, jak będą Genzie. Trochę się nie spodziewałam jakby proporcji <laughs> tego, jakby myślałam, że to będzie po prostu taki duży lód, ale proporcjonalnie każdego koloru tyle samo, ale jakby nie, zdecydowanie ten X L tyczy się jakby tylko tej ilości e, strzelającej posypki, bo to są Pop Rocks, czyli te strzelające cukierki, jeszcze w takiej cukierkowej polewie. Nie pachnie w zasadzie. Spróbuję e, limonki, która w ogóle o dziwo ma bardzo mleczny kolor i taki trochę jakby miętowo-pistacjowy, taki chłodny. Mmm, dobry. Ej, zaraz. On jest mocno mleczny. Na początku były dobre, ale jak potem wjechało takie mleko, to nie jestem pewna. Zobaczmy arbuza, bo on chyba też będzie taki mleczny. Wiem, że jem jak kretyn, ale jakby <laughs> te konkretne smaki. O, zielone w środku. Ej, on też jest mleczny i mało arbuzowy. No dobra, to teraz spróbujmy tego. Hmm. Arbuzowy razem z cytrynową skorupką i z tym cukrem strzelającym to jest naprawdę spoko, bo ja uwielbiam Pop Rocks. One są takie satysfakcjonujące. One są do dostania w Żabce za około cztery złote, więc to jest spoko. Chyba przez to, że on jest taki dziwny i mimo wszystko ma ten mleczny dodatek, czyli on jest taki nietuzinkowy, to bym powiedziała, że jest wiralowy. A jeżeli chodzi o smak, to tutaj bardzo zależy od jakby konkretnych upodobań. Dla mnie jest taki trzy i pół na pięć albo cztery na pięć, bo jest okej, coś jest z nim takiego dziwnego, że nie powiem, że wow, to jest najlepszy lód na świecie, ale no cztery na pięć bym mu dała. Fajne, bo jest kwaśne, a mimo tego mleczne trochę. I gwóźdź programu, druga w tym odcinku słona rzecz to Bulldog. Duck. Buldak! <laughs> Bardziej mi pasuje bulldog mimo wszystko. W każdym razie uwielbiam te makarony ostre. Ja jadłam taki na pewno czerwony, nie wiem, czy jadłam czarny, ale coś mi się kojarzy, może z Blowkiem jakiś milion lat temu jedliśmy.
A, już wiem, jadłam jeszcze różowe. Na zasadzie pamiętam, że jak byłam w Korei i u nas jeszcze ich nie było, to kupiłam sobie taką wielką paczkę tych różowych, bo myślałam, że te różowe będą najmniej ostre. Bo tak wyglądały bardzo delikatnie, miały jakąś śmietanę i ser i myślę sobie, a, nie będą ostre. Były. Więc te są serowe i też bym pomyślała, no żółte, nie ma tu w zasadzie nic za bardzo ostrego, w sensie nie ma, wiecie, płonących kurczaków i płomienia, ale mimo wszystko jestem pewna, że to będzie ostre. Jest napisane cheese, ale jest też napisane hot chicken flavor ramen. Ale wiecie coś śmieszne, że jakby ramen to jest w teorii zupa, ale to nie będzie zupa. To będzie gotowany makaron, który potem się będzie smażyło. I ja tego smaku akurat nie jadłam, więc jestem bardzo ciekawa, jak to będzie smakowało i kocham te makarony. Można je kupić w Carrefourze za około dziewięć złotych, więc jakby jak na zupkę chińską to jest sporo, ale to jest naprawdę dobry makaron. Więc ja pójdę teraz ugotować makaron, gotuje się go około pięciu minut, potem dorzuca saszetkę i jakby to wszystko razem miesza, tak jakby podsmaża już na sucho. No i mamy gotową michę, czyli to nie będzie zupa. I to jest zawartość saszetki. Mamy jeden makaron, jedną taką saszetkę z miękkim sosem i jedną saszetkę z przyprawami. Dobra, teraz jak się ugotowało, to trzeba odcedzić prawie całą wodę i zostawić tylko trochę. Daję jedną saszetkę i chyba to jest ten ser. Czas na drugą saszetkę, która dosłownie wygląda jak śmierć. Więc no cóż, wyleję całą. O wow, ej, to naprawdę jest czarne. I tak wygląda gotowy makaron. Teraz nie wygląda tak przerażająco, ale jak widziałam tą saszetkę całą czarno-czerwoną, to jednak trochę się martwiłam. Na pewno wiem, że będzie ostre. Jakby każdy z tych makaronów, nawet jak ma narysowany ser, jest ostry. To ma być serowo-kurczakowe, ale ten makaron wygląda naprawdę przepięknie. Szczerze, nie mogę się doczekać, żeby go zjeść. Ej, ale ten makaron jest strasznie długi. W ogóle what the hell. Ja go i tak podzieliłam na pół, więc jak to jest możliwe, że on jest taki długi? Nie mam pojęcia. Teraz tylko Aga, nie umrzyj. Mm. Jest ostry. Mm. Zdecydowanie jest to jeden z ostrzejszych makaronów, jaki jadłam. I dopóki się go je, jest okej, ale teraz jak przestałam jeść, to jest mega pikantny. Na zasadzie każdy wdech i wydech powoduje, że to chili się jakby uaktywnia, ale najgorsze jest to, że... A, najgorsze jest to, że ja uwielbiam ten makaron jako makaron sam w sobie, bo on jest po prostu tak mięciutki i tak żelkowy, i tak pyszny, ale to, jak bardzo ostra jest ta torebka, to jest naprawdę niesamowite. Już zapomniałam, że to jest serowe, tylko to jest po prostu mega pikantne. Cały czas czuję, jak mnie piecze całe usta i przełyk, ale mam ochotę zjeść jeszcze trochę. To będzie mój ostatni gryz. Serio, muszę sobie, muszę sobie to obiecać, że to będzie mój ostatni gryz i potem już tego nie będę jadła, bo tego nie przeżyję. Mm. To jest super pyszne, ale takie ostre. I serio, dopóki się go je, to jest wszystko, wszystko dobrze. Po prostu nie można przestać go jeść. A, zaraz, obiecałam sobie, że to będzie... A, dobra.
Ten makaron po prostu trzeba jeść. Jakby jeść, jeść, jeść i dopiero jak już skończycie, już nic więcej nie będzie, to dopiero wtedy przestać, bo tak to to nie ma sensu. O wow. <coughs> Dobra, na pewno się spociłam, na pewno mam katar, więc znaczy to, że to jest ostre. Jeżeli jesteście w stanie to przeżyć, naprawdę polecam, bo to jest przepyszne. Więc jeżeli chodzi o sam smak i sam makaron, to jest bardzo dobre i uważam, że to jest wiralowe, ale jest też bardzo trudne do zjedzenia. Ja bym temu dała chyba niestety trzy na pięć, bo jest to bardzo trudne do zjedzenia, ale jednocześnie pyszne. Więc dajcie koniecznie znać, którą z tych rzeczy byście najchętniej zjedli, która z tych rzeczy jest waszym zdaniem najbardziej wiralowa. I pamiętajcie, że na tym kanale widzimy się w każdą środę, a na kanale Beauty w każdy piątek. I w następną środę wychodzi w końcu film z przeprowadzką, w sensie z końcem mojej przeprowadzki, więc zobaczycie, jak wygląda moje mieszkanie, to do którego się przeprowadziłam, no bo to tło już jest właśnie z nowego mieszkania, więc mam nadzieję, że się wam podoba. Dzięki piękne, do zobaczenia i pa pa!